Jeśli Majowie się pomylą i końca świata nie będzie.
Życzymy Wam
stołu sytego,
ryby bez ości,
aromatycznych pierniczków i słodkich mandarynek,
choinki z butelek, rzeki szampana.
A w nowym roku
semestru bez rozbójników,
awansów niedrogich,
samych piątek w szkole,
przejścia do następnej klasy,
zakładów wygranych,
promocji na ksero,
lodówek dobrze chłodzących,
Lidla otwartego 24 godziny na dobę,
juwenaliów co weekend,
żeby parówki się nigdy nie kończyły,
powrotów na stojąco,
większej przyczepności do rzeczywistości,
przyjaciół na wzloty i upadki,
A przede wszystkim spokojnych, rodzinnych świąt Bożego Narodzenia, aby przy waszym wigilijnym stole nie zabrakło nikogo, z kim chcielibyście połamać się opłatkiem, a w nowym roku samych szczerych przyjaciół, przy których spełniać się będą chciały wszelkie wasze marzenia.
Wesołych świąt! Jeszcze jeden, jeszcze raz.
No nie wiem.
Ale normalnie ci powiem, ekran mi zaparował.
Dobra.
Rzeki szampana. Już?
Tylko tak z werwą.
I wolniej.
Dobra. No już wiem, jak to jest, przepraszam. Czy tak się chcesz ustawić? Może właśnie się możesz inaczej ustawić.
Jak?
Profilu.
Jak się mogę ustawić?
O, na przykład, o tak.
O tak.
Ja muszę z tej strony.
Mam grzywkę.
Podoba.
Nie można tak siedzieć.
Tak, no siedź Tak.
Dobra.
Siedź tak, bardzo dobrze.
No bo jeszcze tak jak o, może coś takiego?
Jak Ten,
O, o! Jest, to jest bombowe.